Even though timing may be right, there's still no guarantee that conception will take place.
Mimo że wszystko odbyło się we właściwym czasie, nadal nie ma gwarancji, czy dojdzie do zapłodnienia.
Of all the millions of sperms embarking on this journey, only a few hundred will reach the egg.
Spośród milionów plemników wyruszających w tę podróż, jedynie kilkaset dotrze do jaja.
And still, within this elite group, the selection process continues as the sperms swim toward the egg.
Wewnątrz tej elitarnej grupy płynącej w kierunku jaja cały czas będzie przebiegał proces eliminacyjny.
The nutritional cells form a corona-like surface around the egg, preventing the progress of the sperms, and must therefore be broken down.
Komórki odżywcze tworzą otoczkę wokół jaja, która powstrzymuje dostęp plemników. Ta bariera musi zostać pokonana.
Some get stuck on the gigantic egg, which is eighty-five thousand times larger than the sperms.
Niestety część z nich utknie w tym gigantycznym jajku, które jest osiemdziesiąt pięć tysięcy razy większe od plemnika.
Others cooperate energetically, dissolving the nutritional cells using special enzymes in their heads.
Inne będą energicznie współpracować, rozpuszczając komórki odżywcze przy pomocy specjalnych enzymów, które znajdują się w ich główkach.
A few of these powerhouses will reach the final destination, having completed twenty thousand strokes of the tail.
Kilka z tych najbardziej niepowstrzymanych po wykonaniu dwudziestu tysięcy ruchów witką osiągnie ostateczny cel.
The next hurdle is the hard outer surface of the egg.
Kolejną przeszkodą jest zewnętrzna, twarda powierzchnia jaja.
Thankfully, the surface is able to recognize the sperm, and the proteins of the egg unite with those of the sperm.
Na szczęście powierzchnia ta potrafi rozpoznać plemnik i białka jaja połączą się z białkami plemnika.
Now begins a dramatic change in the head of the sperm.
W tym momencie w główce plemnika rozpoczyna się dynamiczna przemiana.
The protective cap begins to break down,
Osłonka ochronna zaczyna pękać.
and the sperm fights its way to cross the last major obstacle.
I plemnik jest na drodze do pokonania ostatniej poważnej przeszkody.
Here is the winner on its way in, the sole champion of some five hundred million sperms.
Oto zwycięzca w drodze do sukcesu. Absolutny mistrz spośród pięciuset milionów plemników.
Immediately, a chemical reaction transforms the egg's surface, closing the door behind the sperm.
Reakcja chemiczna natychmiast zmienia powierzchnię jaja, zamykając dostęp innym plemnikom. Wejście kolejnego plemnika oznaczałoby zbyt wiele chromosomów w komórce.
The entry of another sperm would mean too many chromosomes in the cell.
Byłaby to katastrofa.
The result would be disastrous. Once the winning sperm has entered the egg, it no longer has use for its tail, and it's broken off from the head,
Kiedy zwycięski plemnik dostanie się do jaja, jego witka stanie się już niepotrzebna i oderwie się od główki, której cenna zawartość jest teraz odsłonięta.
whose valuable contents are now exposed. At last, the journey is completed,
Nareszcie kończy się podróż i zwycięzca może dostarczyć swój genetyczny pakunek.
and the victor delivers its genetic package. Each sperm has twenty-three chromosomes, which contain half of the D N A required to create and sustain a human being.
Każdy plemnik ma dwadzieścia trzy chromosomy, które zawierają połowę D N A, potrzebnego do powstania istoty ludzkiej i utrzymania jej przy życiu.
And inside each chromosome are clusters of genes containing half of the father's D N A, whose long strings appear like this, enlarged a few hundred thousand times.
A wewnątrz każdego chromosomu znajdują się skupiska genów zawierające połowę D N A ojca. Tak wyglądają długie łańcuchy D N A powiększone kilka tysięcy razy.
This is the moment the egg has been waiting for.
To jest chwila, na którą czekało jajo.
Suddenly, it's now activated, but unlike the sperm, it isn't quite ready for conception.
Nagle nabrało zdolności poruszania się, ale w przeciwieństwie do plemnika nie jest jeszcze gotowe do zapłodnienia.
This will first occur when the sperm has reached its destination, when half of its genetic package will be cast off into a so-called polar body, seen here at the edge of the egg, as waste product.
Nastąpi to, kiedy plemnik osiągnie swój cel. To jest, kiedy połowa jego materiału genetycznego zostanie zrzucona jako produkt uboczny do tak zwanego ciałka kierunkowego, widocznego tutaj na brzegu jaja.
Here we see two small round centers with genes, one from the father and the other from the mother.
Tutaj widać, jak dwa małe ośrodki z genami, jeden od ojca, a drugi od matki, stopniowo zbliżają się do siebie.
They close in on each other, step by step. The joining together is an extremely delicate process.
Połączenie jest niezwykle delikatnym procesem.
The slightest error, and the embryo could die or develop into a deformed baby.
Najmniejszy błąd i zarodek może umrzeć albo przeistoczyć się w zniekształcony płód.
In fact, almost half of all conceptions fail.
W praktyce prawie połowa wszystkich poczęć nie udaje się.
But here we can witness the actual completion of the merger.
Ale tu możemy być świadkami pełnego połączenia.
The reason behind the rich variety among humans is the sexual reproduction.
Rozmnażanie płciowe sprawia, że ludzie tak bardzo między sobą się różnią. Wszyscy należymy do tego samego gatunku, ale każdy z nas jest wyjątkowy.
While we all belong to the same species, each one of us is unique, having gained our qualities at the moment of conception.
Nasze cechy otrzymaliśmy w momencie poczęcia.
He has his mother's nose and hair color, which she inherited from her father.
On ma nos i kolor włosów matki, które ona odziedziczyła po swoim ojcu. Każdy z nas ma zupełnie inny, niepowtarzalny zespół genów.
Each one of us has a completely unique set of genes. There are a few exceptions.
Zdarzają się wyjątki, jednojajowe bliźniaki.
Identical twins.
Mają one identyczny D N A, wzór, na podstawie którego w procesie rozwojowym, jaki następuje od momentu poczęcia, ukształtowane zostało ich ciało.
They have identical D N A. The blueprint their faces and bodies were formed after. A development process which started at conception. The egg cell now contains all the information needed to form a human being.
Komórka jajowa zawiera teraz pełną informację potrzebną do ukształtowania istoty ludzkiej.
But more building blocks are required.
Ale aby zapewnić rozwój ramion, nóg i mózgu, potrzeba więcej cegiełek, innymi słowy, więcej komórek.
In other words, more cells to enable development of arms, legs, and brain. And for this, the egg cell has to divide itself.
Dlatego komórka jajowa musi się podzielić.
The chromosomes create identical copies of themselves.
Chromosomy tworzą kopie siebie samych, po czym oba zestawy chromosomów odsuwają się od siebie, a między nimi wyrasta błona komórkowa.
Both sets of chromosomes withdraw from each other as the cell membrane grows between them. And this dramatic process continues.
Gwałtowny proces trwa.
Each one of these cells can develop into a new human being.
Nowa istota ludzka może się rozwinąć z każdej z tych komórek.
They haven't yet had time to specialize.
Jak dotąd komórki te nie miały jeszcze czasu, aby się wyspecjalizować.
Four cells can become eight that turn into sixteen.
Z czterech komórek powstaje osiem, które zamienią się w szesnaście.
What we're seeing is a new human being developing.
Widzimy, jak rozwija się nowa istota ludzka.
This dramatic sequence is filmed using time-lapse technique.
Tę dynamiczną sekwencję filmowano przy użyciu techniki zdjęć poklatkowych.
The camera has taken one picture a minute for two and a half days, at an enlargement factor of two thousand.
Przez dwa i pół dnia aparat robił co minutę jedno zdjęcie powiększające dwa tysiące razy.
The egg continues its journey in the fallopian tube, dividing itself about twice a day.
Jajo kontynuuje podróż przez jajowód, dzieląc się mniej więcej dwa razy dziennie.
But the divisions don't make the egg grow.
Podziały nie przyczyniają się do wzrostu jaja, ale sprawiają, że jest ono podzielone na coraz mniejsze jednostki.
Instead, it's split up into smaller and smaller units. The fertilized egg now consists of hundreds of cells, in the process of organizing themselves in order to develop a new individual.
Zapłodnione jajo składa się teraz z setek komórek. Na kolejnym etapie rozwoju zarodka komórki te podzielą się na grupy.
About four days after conception, the embryo completes the journey through the fallopian tube and reaches the uterus.
Około czterech dni po zapłodnieniu zarodek kończy podróż przez jajowód i dociera do macicy.
We're now inside the uterus, and the tiny egg cell has just arrived through the light opening on the right.
Jesteśmy teraz wewnątrz macicy. Maleńka komórka jajowa przybyła właśnie przez jasny otwór po prawej stronie.
It absorbs fluid and the cells separate inside the shell.
Absorbuje płyn i komórki rozłączają się.
Some of the cells form a thin outer wall, while others form a small dark cell mass, which will become a child.
Część z nich tworzy cienką zewnętrzną ściankę, a inne grupują się w małą ciemną masę komórkową, z której powstanie dziecko.
This part of the egg will turn into a baby.
Właśnie z tej części jaja rozwinie się dziecko, zaś komórki przy zewnętrznej ścianie zamienią się w łożysko.
The cells by the outer wall will turn into the placenta. The embryo now consists of a thousand cells, consuming vast amounts of energy.
Zarodek składa się obecnie z tysiąca komórek potrzebujących ogromnej ilości pokarmu, a wewnątrz twardej skorupki zaczyna mu brakować i pokarmu, i miejsca.
The space and the nourishment inside the hard shell of the egg is running out. Before it can grow further, the embryo must find a new source of nourishment.
By mógł dalej rosnąć, musi znaleźć nowe źródło pożywienia. Musi wydostać się ze skorupki.
It must get out of its shell. During the fifth day, the embryo will release powerful enzymes that bore a tiny hole through the outer shell, and the contents squeeze out.
W piątym dniu zarodek uwolni silne enzymy, które wydrążą maleńką dziurkę w skorupce. Przez nią zawartość jaja przeciśnie się na zewnątrz.
These pictures are also taken with a time-lapse camera, exposing one frame each minute.
Te zdjęcia również wykonano techniką poklatkową, naświetlając jedną klatkę na minutę.
The process we see here actually takes place over a twenty-four hour period.
Proces, który tu widzimy, w rzeczywistości trwa dwadzieścia cztery godziny.
Scientists call this dramatic part of our creation hatching.
Naukowcy określają ten dynamiczny etap naszego powstawania wykluwaniem.
A to nic innego, tylko pierwszy etap kształtowania się istoty ludzkiej.
This is nothing less than the developing human being's first birth. The next one won't be for another nine months.
Etap następny, narodziny, nastąpi dopiero za dziewięć miesięcy.
Never before has this process been recorded in its entirety.
Nigdy przedtem nie zarejestrowano tego procesu w całości.
What pours out are the materials and building blocks for a new human being, magnified about two thousand times.
To, co się wylewa, to materiały i cegiełki na nową istotę ludzką, powiększone ponad dwa tysiące razy.
The small bunch of cells looks for days for a suitable landing spot to access the nourishment found on the lining of the uterus.
Ta mała grupa komórek całymi dniami szuka odpowiedniego lądowiska, aby dostać się do pożywienia, które znajduje się w wyściółce macicy.
The week-old embryo has finally touched down on the surface of the uterine lining, captured here using an electron microscope.
Tygodniowy zarodek wylądował w końcu na powierzchni wyściółki macicy. Został sfilmowany przy użyciu mikroskopu elektronowego.
Almost immediately, it begins to burrow into the surrounding tissue.
Niemal natychmiast zaczyna się zagnieżdżać w otaczającej tkance.
As the cells of the embryo push aside the tissue of the uterus, they reach the nutrients, a form of uterus milk, and oxygen can now begin to penetrate the embryo.
Komórki zarodka, wnikając w tkankę macicy, docierają do pokarmu, rodzaju macicznego mleka, i tlen może przenikać do zarodka.
The so-called cell differentiation has already begun.
Rozpoczęło się już różnicowanie komórek. Część komórek wie, że ma tworzyć zarodek.
Certain cells know they are to form the embryo, while others know their task is to create the placenta.
Zadaniem innych jest stworzenie łożyska.
In this unique sequence, we see the same process with moving pictures.
W tej niepowtarzalnej sekwencji ten sam proces pokazany jest na ruchomym obrazie. Widać, że początkowo zarodek powiększa się, gdy wchłania płyny i pożywienie od matki.
Initially, the embryo grows in size as it absorbs liquid and nourishment from the mother.
Później, kiedy zagnieżdża się głębiej w czerwonej wyściółce macicy, wydaje się maleć.
Then it appears to shrink as it digs deeper into the red uterine lining. After a few days, the millimeter-sized embryo disappears beneath the surface.
Po kilku dniach zarodek milimetrowej wielkości znika pod powierzchnią.
And here we see the next stage of development.
Tutaj widzimy kolejny etap rozwoju.
The upper portion of the embryo becomes a fetal sac.
Górna część zarodka zamienia się w pęcherz płodowy. Poniżej znajduje się pęcherz pokarmowy, który później zaniknie.
Beneath it, a food sac, which will later disappear. The small disc between them will perform a fantastic transformation.
Niewielki krążek pomiędzy nimi przejdzie fantastyczne przeobrażenie.
During a five-day period, it will lengthen and change form.
W ciągu pięciu dni wydłuży się i zmieni kształt.
This animation shows how the edges bend down to meet the underside, the beginning of all bodily organs, for example, the heart and the liver.
Ta animacja pokazuje, jak brzegi tego krążka zaginają się do dołu i stykają pod spodem. To zaczątki wszystkich narządów organizmu, jak na przykład serca i wątroby.
On the upper layer of cells, a furrow develops into a tube, the beginning of the nervous system and brain.
Na wyższej warstwie komórek bruzda zamienia się w rurkę. To zaczątek układu nerwowego i mózgu. Z innej warstwy komórek powstanie budulec dla szkieletu i układu mięśniowego.
Another layer of cells forms the building blocks for the skeleton and the muscular system.
Wiele osób twierdzi, że dokładnie na tym etapie rozwoju zarodka, gdy kształtują się te trzy podstawowe warstwy, rozpoczyna się ludzkie życie.
Many say it's just at this point in development that human life begins, with the formation of these three basic layers.
Three weeks have passed since conception.
Minęły trzy tygodnie od zapłodnienia.
Above, we see the rudiments of a brain, whose two halves have developed like this after a few days.
Wyżej widać zaczątki mózgu, którego dwie półkule po kilku dniach rozwinęły się w taki sposób.
The same embryo, pictured using an electron microscope.
Ten sam zarodek sfotografowany przy użyciu mikroskopu elektronowego.
In a couple of days, the opening with both halves of the brain will close.
Za kilka dni zamknie się przestrzeń między obiema półkulami.
When the baby is born, the brain will contain an unbelievable total of ten billion nerve cells.
Kiedy urodzi się dziecko, jego mózg będzie się składał z niewiarygodnej liczby dziesięciu miliardów komórek nerwowych.
It's been said that this enormous brain is the secret weapon of the human species, separating us from all other life on Earth.
Mówi się, że ten ogromny mózg stanowi tajną broń gatunku ludzkiego, wyróżniając nas spośród wszystkich innych stworzeń na Ziemi.
These unique pictures show the nerve cells being formed in the embryo's brain in the frontal lobe.
Na tych unikatowych zdjęciach widać, jak kształtują się komórki nerwowe w mózgu zarodka w jego płacie czołowym.
Production is fierce.
Jest to proces gwałtowny.
The brain of the embryo grows at a rate of one hundred thousand new brain cells each minute.
Mózg zarodka rośnie w tempie stu tysięcy nowych komórek na minutę. Te pierwsze komórki tworzą korę mózgową, warstwa po warstwie.
These first primitive cells move on to build up the cerebral cortex, layer upon layer,
To tu powstają połączenia dla impulsów elektrycznych, które przyczyniają się do powstawania naszych myśli i uczuć.
where connections take shape for the electrical impulses forming our thoughts and feelings.
Przez długi czas uważano, że powstawanie komórek mózgowych ustaje w momencie urodzenia.
It was long believed that the forming of the brain cells ceased at birth.
Jednak nowe badania dowodzą, że proces ten trwa aż do wieku dorosłego.
However, new results show that production continues into adulthood. Here is the embryo's head, a profile of its brain.
Oto głowa zarodka, profil jego mózgu.
The developing baby is now twenty-four days old,
Rozwijający się płód ma teraz dwadzieścia cztery dni.
filmed resting in the uterus with parts of the placenta.
Sfilmowany został wraz z częścią łożyska, gdy spoczywa w macicy.
The round formation in the center of the embryo is the heart.
Okrągły twór pośrodku to serce. Możemy już dostrzec lewą i prawą komorę.
We can already see the left and right ventricles.